Nietypowe jest to, że odnotowaliśmy spory skok wartości transakcji w stosunku do niewielkiego skoku ilości transakcji, a to sprawia, że średnia wartość pojedynczej transakcji osiągnęła najwyższy poziom od dwa tysiące dziewiętnastego roku i wyniosła czternaście przecinek dwa miliona złotego. Gdzie głównie lądowały te pieniądze? No ponad sześćdziesiąt procent inwestycji trafiło do firm powiązanych z, a jakże, sztuczną inteligencją. No bo przecież w co innego można teraz inwestować, zwłaszcza jeśli chodzi o startupy. Inwestycje venture capital prawdopodobnie ruszą jeszcze bardziej od początku przyszłego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy Polski Fundusz Rozwoju, czyli P F R, przydzieli środki z Unii Europejskiej w ramach programu Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Wielu inwestorów i wiele firm wypatruje tych pieniędzy naprawdę z utęsknieniem i przekonaniem, że to one wprawią w ruch cały rynek startupów i przyciągną do niego kolejnych inwestorów.